Restauracja dla ludzi aktywnych. Ja myślałem, że ludzie aktywni to nie mają czasu na jedzenie.
<laughs> Ale jak słyszałeś, wcale tak dużo nie jedzą, więc nie zajmuje to im zbyt wiele czasu. A z nami goście Magdalena Białkowska z Instytutu Żywności i Żywienia. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Igor Dzierżanowski, dietetyk, trener. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Czy dieta dla osób, które uprawiają sport, rzeczywiście jest tak nudna, jak słyszeliśmy? Kurczak, ryż, tuńczyk? Kurczak, ryż, tuńczyk
I niestety, niestety nie można pizzy, czyli ludzie aktywni się katują, bo chcieliby jeść pizzę, a nie mogą.
Absolutnie nie zgadzam się z takimi pomysłami, dlatego że człowiek szczególnie aktywny zarówno fizycznie, jak i umysłowo musi dbać o to, żeby dostarczyć wszystkich niezbędnych składników odżywczych i odpowiednią ilość energii, a właściwie kurczak, ryż i, i
i tuńczyk.
I tuńczyk, tak?
warzywa to jest taka dieta, no na pewno ma, nie ma nabiału, który nie poza energią jest bardzo dobrym źródłem białka.
Warzywa.
Po, poza tym nie ma y, y, kwasów y, omega trzy, które są niezwykle ważne dla naszego zdrowia, również dla sportowców i dla ludzi aktywnych, ponieważ one y, działają y, przeciw, y, znaczy zwiększają naszą odporność, działają przeciwdepresyjnie, wyrównują różne zaburzenia metaboliczne w sensie na przykład wysokich triglicerydów i in, szereg innych właściwości mają bardzo prozdrowotnych, czyli nie
Mhm.
Czyli dobrze rozumiem,
słyszałam w ogóle nic o tłustych rybach, które właśnie są znakomitym źródłem tych kwasów omega trzy.
czyli dobrze rozumiem, że od czasu do czasu i człowiek aktywny, i sportowiec może zjeść tą pizzę, na przykład z tuńczykiem.
Pizza z całą pewnością od czasu do czasu może znaleźć się na naszym stole, ale nie może to być y, żywienie zwyczajowe, bo to jest potrawa bardzo wysokokaloryczna. Poza tym mm, przygotowana z białej mąki, czyli też ta wartość odżywcza nie jest taka wysoka. Czyli oczywiście od czasu do czasu wszystko możemy zjeść, to co lubimy, ale z całą pewnością nie może to być zwyczajem.
Mhm. Jakie zasady powinny obowiązywać takich ludzi aktywnych, żywieniowe?
No ja myślę, że tu jeszcze uzupełniając właśnie odpowiedź pani, to fajnie, że tutaj był pan w filmie, który powiedział, że warzywa, owoce. No to kurczak, ryż, okej, ale rzeczywiście w kurczaku dużo witamin, składników mineralnych za bardzo nie ma. W ryżu podobnie.
No bo o to białko chodzi tym, którzy budują masę mięśniową, prawda?
Tak, okej, ale tak naprawdę witaminy, składniki mineralne, antyoksydanty, to co nam pomaga się później zregenerować, to co nam pomaga przyswoić to białko też, znajduje się w warzywach, w owocach.
Więc... Mhm.
Jeżeli wybieramy ryż, to fajnie, żeby to był na przykład ryż brązowy, gdzie jest troszeczkę tej łupiny nasiennej, w której znajdują się jednak jakieś witaminy i składniki mineralne, a nie biały, oczyszczony zupełnie, gdzie tak naprawdę wartości odżywczej, prócz tego, że węglowodany nie ma.
Czyli co daje siłę takim osobom sportowcom albo w ogóle osobom aktywnym, takim, które po prostu na przykład dużo pracują? Właśnie te witaminy dają im siłę? Czy białko daje im siłę?
Tak naprawdę siłę i energię dają węglowodany.
Czyli pizza.
<laughs> Ale się przyczepiłeś do tej pizzy.
Pizza, tak na... nie, pan się przyczepił do pizzy, ale to nie jest też najgorsze rozwiązanie. Robiąc pizzę z miarę dobrych składników samemu, gdzie wiemy, co w niej jest, jak ona jest tak naprawdę zbudowana od podstaw. To jest dla sportowców, zwłaszcza wyczynowych, bo umówmy się, jeżeli ktoś nic nie trenuje, często je pizzę, ona jest wysokokaloryczna, więc tutaj już e, może to się pojawiać raz na jakiś czas w jadłospisie, ale raczej nie za często. Ale jeżeli ktoś trenuje wyczynowo, ma duże zapotrzebowanie energetyczne, pizza jest bardzo fajnym posiłkiem potreningowym na przykład.
Dobrze, a jak sobie ułożyć taki dzień? No mam przed sobą aktywny dzień. Co jemy na śniadanie, żeby na długo nam starczyło siły, no i tej umysłowej i fizycznej oczywiście.
Ja pro, propaguję owsiankę, ale owsiankę z, z naturalnych płatków owsianych i najlepiej zrobić sobie w domu, w domu mieszankę, czyli w jednym słoiku mamy płatki owsiane, w innym płatki jaglane, w trzecim siemię lniane, w następnym owoce goi, które są niezwykle silnym antyoksydantem i jeszcze w, w, ty, w, w tej mieszance, jeżeli dodamy otręby owsiane, to jeszcze mamy ekstra źródło pektyny, czyli takie śniadanie to jest bardzo znakomity posiłek ze względu na wartość odżywczą, ale również jest bardzo ważne to, że jest człowiek syty do południa i jednocześnie nie ma ochoty na pojadanie.
Na mleku czy na wodzie? Na mleku. Mhm. A powiedz, Igor, jeszcze jak w ciągu dnia na przykład y, tracimy energię, prawda? No to oczywiście przede wszystkim pijemy kawę, ale co zamiast kawy, żeby tak tam energię i siły nam nagle wróciły? Się czujemy wyczerpani.
Czy jeżeli miałby być to...
Niektórzy piją takie napoje energetyczne, które chyba nie są zbyt dobre, co?
Tak.
No, nie są zbyt dobre. Generalnie kawa... Kawa nie jest też złym rozwiązaniem tak naprawdę, jeżeli wypijamy jedną, maksymalnie dwie filiżanki dziennie.
No jedną, ale jak po południu znowu czujemy spadek energii i piąta jest robiona?
No tak, tylko że kawa to jest kofeina, jeżeli ktoś pije ją regularnie, to tak naprawdę tego dodatku energetycznego nie ma. Czujemy pobudzenie, bo zapach rzeczywiście kawy i ta kofeina troszeczkę pobudza, ale nie dostarczamy energii.
W takim razie co w zamian?
Jeżeli chcemy dostarczyć energii, to powinniśmy wprowadzić jakieś pożywienie, albo może być też sok na przykład owocowy. Najlepiej jakby to był jakiś świeżo wyciskany, fajny sok, który sobie sami przyrządziliśmy. Jeżeli chcemy, żeby to był rzeczywiście napój jakiś taki z dodatkiem kofeiny, może być to jakaś herbata zielona, może być to yerba mate.
Chciałabym zwrócić uwagę na taki fakt, że My wówczas, kiedy czujemy się w ciągu dnia słabo, sennie, sięgamy po kawę, a to może być objaw tego, że się nam obniża poziom cukru we krwi, że na przykład wydzielamy za dużo insuliny. I wtedy wystarczy, tak jak pan powiedział, ten wyciśnięty sok z owoców i nasze y, zdolności do pracy szybko y, wracają do dobrego poziomu i wcale nie trzeba y, pić kawy, tylko po prostu troszeczkę ten objaw zlikwidować w sensie spadku poziomu cukru, co zwykle w pracy obserwujemy po kilku godzinach, jeśli nic nie zjemy.
Sok. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.